Witajcie w ten deszczowy poranek dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jadę teraz sobie do Łasina z wykrywaczem metali, pobiegam po plaży. Tam jest też taka, wiecie, plaża z trawy, takie miejsce i pobiegam też na tej trawie z diggerem i zobaczymy, co tam dzisiaj wpadnie. A więc zapraszam na dzisiejszy odcinek i widzimy się na miejscu. Zobaczcie, pogmerałem trochę w trawie i wpada dwa złote. Na dobry początek. Ja nie chodzę na grzyby, bo się nie znam na tym, a wy się znacie, co to za grzyb jest? Ja totalnie nie wiem. A wiecie, że jest trochę ich tutaj? Zobaczcie. Tutaj jest grzybek. Tutaj kolejny. Tu jeszcze jeden. I tu jeszcze, i tu, i tu. Także trochę tego tutaj jest. Ale ja się nie znam, więc nie zbieram. Wytargałem coś z trawy. Coś to jest. pięć złotych z P R L u. Tym razem wpada taki rodzaj bezpiecznika. No i kolejna moneta z trawy. Jest to współczesna złotówka. I na pewno nie z tego sezonu. Wpada, słuchajcie, zawleczka i zatrzymajmy się na chwilę przy zawleczce. Pamiętacie tę moją akcję? Nazbierałem około tysiąca zawleczek. Dla mnie to nie ma sensu. To jest śmieszna ilość, to jest wartość jakieś do czterech złotych, więc nie będę wysyłał listem poleconym za osiem złotych czegoś, co jest warte cztery złote. Tak więc te zawleczki również będę przez rok zbierał i zobaczymy, ile tego się zbiera. I wtedy dopiero będziemy wysyłać na wszelkie tam, wiecie, zbiórki charytatywne i tak dalej.
No i trochę klasyki literatury, czyli Pan Tadeusz. A, z nudów wyciąłem sobie z trawy jedynego grosika. Wycinam sobie te monety jak Łukasz Gub. On jest specjalistą w tych sprawach. Pozdrawiam cię, Łukasz. A tymczasem wpada pięćdziesiąt groszy. Zapytacie o narzędzie do wycinania z trawy? Taki diggerek, słuchajcie, nożołopatka od Sebastiana Blyca. Szczerze polecam. Musicie to zobaczyć. Miałem taki sygnał w trawie, rozgarnąłem trawy i zobaczcie, co tu się dzieje. Ale jazda. dwadzieścia groszy i dziesięć groszy. Ale cóż to, mam te, w tym samym miejscu mam jeszcze jakieś sygnały. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wow. Odsłaniam sobie kolejne dwadzieścia groszy. Jak ja to lubię. No i kolejny sygnał. Zobaczmy, coś tym razem wpadnie. Już widzę, patrzcie, ile monet tu leży. I jaka jazda. Widzicie to? <laughs> dziesięć groszy. I jeszcze dwadzieścia groszy. Słuchajcie, mam tu sygnał sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, a więc na dwa złote. I jestem pewien, że to będą dwa złote. I już je widzę. Tadam. Wydziubałem sobie. Fajnie. O, a może damy imię Diggerowi? Jakie macie propozycje dla nożołopatki? Może być ona, może być on, to już jak tam chcecie. Liczę na waszą kreatywność. Przyszedłem na plażę i zobaczcie, co zobaczyłem gołym okiem. Taka różyczka sobie leży. Spójrzcie, jakiś mędrzec zakopał puszkę aluminiową. Czas na podsumowanie. W Łasinie byłem jakieś dwie i pół godziny, głównie na plaży trawiastej. No i spójrzcie, co udało mi się wytargać. Kilkadziesiąt takich zrywek, kilkanaście kapsli aluminiowych od wódki, trochę śmieci, trochę P R L-ków i dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, prawie dziewięć złotych w gotówce. Tak więc nie ma tragedii. Ja tymczasem zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się.
Witajcie moi drodzy, robię z wami tak zwany unboxing. No ale już napocząłem paczuszkę. Była oczywiście bardzo ładnie zabezpieczona, ja powyciągałem ze środka te zabezpieczenia. Słuchajcie, jest to miód pszczeli od naszego kolegi, który ma kanał na YouTubie Krzysztof Pszczołownik, gdzie was serdecznie zapraszam. A oprócz tego jest to po prostu miodek z dębowej pasieki, miód wielokwiatowy. Zakupiłem sobie oczywiście te miodki u pana Krzysztofa. Miód rzepakowy, ale widzę, że Krzysztof dorzucił tutaj jeszcze jakiś gratis. Za to już nie płaciłem, jest mi tym bardziej miło. Spójrzcie, takie próbki miodzików. Miód z poziomką, miód z cytryn, z cynamonem, przepraszam, miód z orzechem laskowym, krem miodowy z czekoladą i chili. O, może być ciekawie. Miód z maliną i miód z pomarańczą. Będę oczywiście kosztował tych miodków i odezwę się do Was, jak to wszystko smakuje. Ale już teraz mogę Wam polecić wyroby pana Krzysztofa, bo wiem, że są bardzo chwalone w całej Polsce. Tak więc zapraszam po zakup miodzików. Krzysztof Kamiński, Dębowa Pasieka. No i słowo się rzekło. Moi drodzy, zamówiłem u pana Krzysztofa dwa słoiczki miodu z czekoladą. Tak więc naprawdę polecam te miodki, bo już ich spróbowałem i wiem, że są przepyszne.